Zaczynamy od ziemniaków już obranych. Kroimy ziemniaki w cienkie plastry. To samo robimy z cebulą. Na dużej patelni wlewamy oliwę z oliwek i kiedy olej jest rozgrzany, dodajemy ziemniaki i jajka. Musimy smażyć ziemniaki w oleju, dlatego zmniejszamy siłę smażenia z wysokiej na średnią lub niską. Później dodajemy sól. Żeby dobrze ścięły się ziemniaki z cebulą, jest dobrze przykryć je pokrywką. Kontrolujemy, żeby ziemniaki się nie przykleiły. Delikatnie gniecimy ziemniaki łopatką. Kiedy ziemniaki będą już dobrze poduszone, podnosimy temperaturę na maksymalną, by troszkę je przysmażyć. I kiedy już to zrobiliśmy, zabieramy patelnię z ognia. Wrzucamy jajka do dużej miski i dodajemy szczyptę soli na każde jajko. Wszystko mieszamy. Odsączamy ziemniaki z oleju i wrzucamy do naszej miski z jajkami. Kiedy mamy wszystko, ponownie mieszamy. Wlewamy odrobinę oliwy, która nam została ze smażenia, do odrobinę mniejszej patelni. Kiedy oliwa jest rozgrzana, dodajemy naszą mieszankę jajek z ziemniakami. Ustawiamy na moc średnio niską. Musimy kontrolować, aby do, dobrze się podsmażyło na środku. Ruszamy mocno patelnię, aby się nic nie przykleiło ani nic nam nie spaliło. Kiedy minie około pięciu minut, przykrywamy patelnię większym talerzem i obracamy patelnię. Powinniśmy mieć całą tortillę na talerzu. Następnie wlewamy oliwę na patelnię i delikatnie kładziemy tortillę ze strony niesmażonej na patelnię. Dajemy jej trochę formy. Smażymy kolejne pięć minut. Jeśli lubimy bardziej przysmażoną, robimy kolejny obrót i zostawiamy na ogniu kolejne trzy minuty. Kiedy już to zrobiliśmy, wyjmujemy tortillę z patelni i kładziemy na talerz. I tak mamy gotową tortillę de patatas espanola. Smacznego!